Cześć! Na samym wstępie chciałbym wam bardzo podziękować za taką aktywność na moim kanale, jaką ostatnio prezentujecie na streamach. Chwała wam za to. Mimo tego, że ten kanał troszeczkę próbuję doprowadzić do takiego stanu, jak był sprzed 2 miesięcy czy 3, to jednak ktoś jeszcze na tym kanale istnieje, jednak ktoś jeszcze ten kanał ogląda. I bardzo mi miło z tego względu, więc dziękuję wam bardzo za to serdecznie. To tak na wstępie. A teraz troszeczkę informacji na temat, co się będzie działo w najbliższym czasie na kanale. W tle będzie sobie leciało robienie mapki, a tutaj sobie troszeczkę porozmawiamy. Dużo pytań strasznie jest odnośnie Wschodniej. Tak, wiem, to jest chyba najbardziej lubiana seria na moim kanale. I spokojnie, ona niedługo będzie. W dzień jak nagrywam właśnie robienie mapki dla was na kanał, to już mam nadzieję, że ten odcinek będzie ze Wschodniej nagrany. Będzie to troszeczkę w innej formie odcinek, ale mam nadzieję, że się wam bardzo spodoba. Więc naprawdę uzbierajcie się w cierpliwość, a naprawdę zobaczycie ten odcinek już w najbliższym czasie. Tylko musimy jedną sprawę załatwić, żeby to było wszystko w jak najlepszym porządku. Co do częstości wstawiania odcinków. Chciałbym, żeby odcinki były wstawiane 3 razy w tygodniu. Prawdopodobnie zrobimy to na tej zasadzie, że to będą na przemian 2 timelapsy, 1 let's play. Następny tydzień 2 let's play, 1 timelapse, żeby się wam nie nudziło. Co do serii z Sebą odnośnie Osiny. Ta seria jak na razie będzie w cudzysłowie zawieszona z tego względu, że po prostu Sebastian nie może z nami nagrywać, bo po prostu nie ma jak, nie ma zbytnio jak tego nagrać ze mną, jak się dołączyć w ogóle, więc Osina będzie jak na razie odejdzie na boczny tor. Co do innych serii typu Polskie Pola, FS17, z tymi seriami muszę zrobić porządek. Z tego względu, że no troszeczkę powiem wam, że się mi znudziło, ale tak jakby musiałbym na nowo nabrać ochoty, żeby nagrać czy jedno, czy drugie. Z 17 może coś z singla wpadnie, Jak już coś. Zobaczymy. Z chłopakami to muszę jeszcze to przedyskutować, tak czy inaczej. No więc chłopaki to się tam zgłośta, jak to oglądacie, bo pewnie oglądacie. No i co do nowych serii, to nie bez przyczyny robię tą mapę i nie bez przyczyny będą też kolejne mapki. A co do tego właśnie mojego nagrywania czy streamowania. Streamy, jak wiecie, pojawiają się praktycznie codziennie o 20:15, więc tutaj to jest taka sztandarowa godzina streamów. Co do odcinków, to już mówiłem, planuję 3 razy w tygodniu wstawiać, żeby jakiś tam systematyczność była, bo jak nie będzie systematyczności, to będzie tak trochę cienko. Sami zresztą widzicie, jak jest. Napiszcie, co byście chcieli w sumie też ujrzeć na mapce, bo tutaj też jest to ciekawe z waszej strony, co byście chcieli tu, żeby było. No wiecie, nie oczekujcie ode mnie cudów, cudawianek, tylko jakieś w miarę realne do zrealizowania pomysły, to wtedy będę się starał, żeby one się pojawiły na tej mapce. A teraz co? Koniec takich parafialnych ogłoszeń ode mnie na ten moment, więc oglądajcie dalej, zobaczcie, co było robione. Ja się z wami żegnam i życzę wam miłego oglądania. Trzymajcie się, do usłyszenia niedługo.
Just play it, you feel it, you've got it. Explosion. Night. Just play it, you feel it, you've got it. Explosion, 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 explosion.
Just play it, you feel it, you've got it. Explosion. Just play it, you feel it, you've got it. Explosion, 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 explosion.
I wanna go where oceans glow, so we can light one up in the sunshine. Oh, California, take me home, 'cause all your memories are taking me away. So hold me close along the coast, so we could talk all night till the sunrise. California, take me home.
California gold, California gold, California gold, California gold. I wanna go where oceans glow, so we can light one up in the sunshine. Oh, California, take me home, 'cause all your memories are taking me away. So hold me close along the coast, so we could talk all night till the sunrise. California, take me home. California gold, California gold, California gold, California gold, California gold, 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 gold. I wanna go where oceans glow, so we can light one up in the sunshine. Oh, California, take me home. California gold.